Co chcesz, abym ci uczynił? A on rzekł: Panie, abym przejrzał. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, w dzisiejszej Ewangelii widzimy, jak Pan nasz Jezus Chrystus zmierza ku Jerozolimie. I jak sam zapowiada, zmierza do Jerozolimy po to, aby zostać umęczonym. Zmierza i widzi już Golgotę, widzi już swoją drogę krzyżową, widzi swoją mękę i zapowiada również już swoje zmartwychwstanie. Doskonale pasuje to do naszej dzisiejszej niedzieli. Jesteśmy u progu Wielkiego Postu. Rozpoczynamy niejako razem z Panem Jezusem tą drogę na Golgotę. Rozpoczynamy to nasze przygotowanie do tej naszej drogi krzyżowej. Rozpoczynamy to naszą drogę, która ma doprowadzić i do naszej śmierci, do naszego umartwienia, do śmierci dla grzechu, do zabijania tych złych przyzwyczajeń w naszym życiu. To jest treść Wielkiego Postu, po to, abyśmy mogli razem z Panem Jezusem później zmartwychwstać, abyśmy mogli powstać do nowego życia, powstać w tym życiu łaski naprawdę odrodzeni. Taki jest sens przeżywania tej wielkiej tajemnicy paschalnej. W Wielkim Poście mamy obumierać dla grzechu, dla naszych złych przyzwyczajeń, po to, aby móc razem z Panem naszym Jezusem Chrystusem zmartwychwstać. I dzisiaj słyszymy tą zapowiedź. Oto Pan Jezus udaje się, zmierza już ku Jerozolimie, aby zostać umęczonym. Jest jednak w tej Ewangelii pewna postać, która w sposób szczególny nas obrazuje, w którą naprawdę powinniśmy się wcielić. Mianowicie ten ślepiec przy drodze. Otóż i my jesteśmy ślepi. I my nie widzimy przede wszystkim naszych słabości, naszych grzechów i nierzadko nie widzimy tego, co jest po prostu w naszym życiu naprawdę istotne. Dlatego powinniśmy tego właśnie ślepca naśladować. Otóż on słyszy, że coś się dzieje, że Pan nasz Jezus Chrystus przechodzi tą drogą. I my teraz dobrze wiemy, że za chwilę Pan nasz Jezus Chrystus stąpi na nasz ołtarz, że Pan nasz Jezus Chrystus za chwilę ponowi swoją ofiarę krzyżową tutaj na naszym ołtarzu. I my możemy razem z tym ślepcem wołać: Jezusie, Synu Dawida, zmiłuj się nade mną. Tak jak ten ślepiec, który coraz głośniej wołał, który nie dał się uciszyć. I my wołajmy do Pana naszego Jezusa Chrystusa, aby On zmiłował się nad nami. Gdy Pan Jezus go pyta, czego On pragnie, odpowiada po prostu: Panie, abym przejrzał. I my możemy, jako że i my jesteśmy duchowo ślepi, że nie widzimy naszych grzechów, naszych złych skłonności, naszych przywar, i my jak najbardziej powinniśmy powtarzać za tym ślepcem: Panie, abym przejrzał.
Panie, daj mi te oczy, które widzą, które pozwolą rozpoznać, co jest istotne w moim życiu, które pozwolą mi poznać moje wady, moje grzechy i naprawdę z nimi walczyć. A więc i my powtarzajmy dzisiaj: Panie, abym przejrzał. I jeśli przejrzymy, jeśli Pan nasz Jezus Chrystus pozwoli nam poznać to, co naprawdę istotne, to dostrzeżemy to, co nam dzisiaj święty Paweł pokazuje w naszej lekcji. Otóż pokazuje on cel całego naszego umartwienia, pokazuje on cel naszej pracy w Wielkim Poście, mianowicie prawdziwą miłość. Dobrze znamy ten opis, jest to jeden z tych bardziej znanych fragmentów Pisma Świętego, na pieśń o miłości, o tej miłości prawdziwej. Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest, miłość nie zazdrości i tak dalej, i tak dalej. Już na samym początku widzimy, że oczywiście nie chodzi tutaj o uczuciową miłość. Ta uczuciowa miłość nierzadko jest dokładnie przeciwnością tego, o czym mówi święty Paweł. Gdy jest tutaj mowa o tej stałości, o tym, że ta miłość nigdy nie przemija, oczywiście zupełnie to nie pasuje do miłości uczuciowej. Chodzi o tą prawdziwą miłość, tą nadprzyrodzoną miłość, która jest silnym pragnieniem dobra drugiej osoby, jeśli chodzi o bliźniego, a w odniesieniu do Pana Boga oczywiście, czy my możemy pragnąć dobra Pana Boga? Oczywiście nie możemy nic Panu Bogu tak naprawdę dać, ale możemy chcieć, aby Jego wola co do stworzenia się upełniła. Możemy dbać o to, aby Jego wola w nas się upełniła, aby Jego wola co do nas się wypełniała. I to jest prawdziwa treść miłości do Pana Boga. Jak mówi święty Jan Apostoł, ten miłuje Pana Boga, kto zachowuje Jego przykazania. Bardzo prosta zasada, bardzo prosta recepta, czyli właśnie ten, kto dba o to, aby wola Boża w odniesieniu do Niego samego się pełniła. A więc silne pragnienie dobra drugiej osoby, ten, kto zachowuje przykazania. Silne pragnienie. Ta miłość, o której mówi święty Paweł, cierpliwa jest. Dlaczego ona jest cierpliwa? Dlatego, że prawdziwa miłość odpowiednio rozpoznaje wartość wszystkich rzeczy doczesnych. Prawdziwa miłość widzi, jak wszystkie te doczesne problemy, wszystko to, co nas otacza i to, co przyjemne, i to, co nieprzyjemne. Prawdziwa miłość widzi, poznaje prawdziwe dobro, poznaje Boga, poznaje Jego wolę jako to, co jest najważniejsze w odniesieniu do nas. I to wszystko staje się drugorzędne. I wtedy człowiek faktycznie jest zdolny do tego, żeby okazać tą cierpliwość. Cierpliwość wobec tych wszystkich niepowodzeń, wobec tych wszystkich porażek. Ta miłość napełnia nas cierpliwością. Bowiem człowiek, który jest zjednoczony z Panem naszym Jezusem Chrystusem, nie ma powodu, żeby się niecierpliwić. Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Ta miłość, naśladując Bożą miłość, jest zdolna przebaczać. Oczywiście, tak jak Pan nasz Jezus Chrystus, który jest w stanie w każdej chwili nam każdy grzech przebaczyć. Spowiedź święta jest tego najwspanialszym, najpiękniejszym świadectwem. Ta miłość łaskawa. Jeśli człowiek, który naśladuje tą miłość Bożą, faktycznie będzie łaskawy, będzie zdolny przebaczyć. Miłość nie zazdrości. Tutaj znowu doskonale widzimy, jak bardzo ta miłość, o której mówi święty Paweł, odmienna jest od miłości po prostu uczuciowej, zwykłej, naturalnej, uczuciowej miłości. Tamta, jak dobrze wiemy, bardzo chętnie zazdrości. Miłość nie zazdrości, bowiem znowu rozpoznaje, że wszystkie te rzeczy doczesne marne są. I szuka swojego szczęścia, szuka tego, co naprawdę istotne u Pana Boga. A więc ta miłość nie zazdrości, nie działa obłudnie, bo ten człowiek, który naprawdę kocha, który naprawdę szuka woli Bożej, doskonale wie, że Pana Boga oszukać się nie da. Więc prawdziwa miłość prowadzi do oczyszczenia z obłudy. Nie nadyma się dokładnie w tym samym sensie. Nie łaknie czci, bowiem doskonale wie, że i to dobro materialne, to dobro doczesne, jakim jest cześć nasza, jakim jest nasze dobre imię i że to dobro nie jest tym prawdziwym, ostatecznym dobrem. Nie szuka swego, nie wpada w gniew, nie pamięta urazy. Wszystko to, o czym przed chwilą już mówiliśmy. Człowiek, który naprawdę kocha, wie, gdzie są prawdziwe dobra i dlatego potrafi z wielkim pokojem trwać pośród wszystkich kolei naszego życia. Nie cieszy się z niesprawiedliwości, ale współweseli z prawdy. Nie cieszy się z niesprawiedliwości, oczywiście, bo Pan Bóg z niej się nie cieszy, ale współweseli z prawdy. Tego, co jest naprawdę. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję i na końcu wszystko wytrzyma. Gdy święty Paweł mówi o tym, że prawdziwa miłość wszystkiemu wierzy, to nie znaczy, że człowiek, który naprawdę kocha, jest łatwowierny. Musimy to odnieść do nadprzyrodzonej cnoty wiary. Ta prawdziwa miłość wszystkiemu wierzy. Wierzy każdej Bożej obietnicy. Wierzy wszystkiemu, co Pan nasz Jezus Chrystus powiedział. A więc wszystkiemu wierzy. O ile wydaje nam się to być może banalne, oczywiście każdy człowiek, który jest wierzący, wierzy właśnie. Ale tak w praktyce wierzyć we wszystkie Boże obietnice wcale już tak łatwo nie jest. Pośród tych wszystkich trudności, jeśli te trudności dobra tego świata nas zalewają, wtedy wcale nie jest tak łatwo wierzyć, na przykład tak w praktyce wierzyć w to, że Pan Bóg cały czas daje nam tą łaskę potrzebną do tego, żeby oprzeć się pokusie, że Pan Bóg cały czas wszystkie te koleje świata, koleje naszego życia cały czas ma pod kontrolą. Ta prawdziwa miłość wszystkiemu wierzy i we wszystkim pokłada nadzieję. We wszystkich tych Bożych obietnicach pokłada nadzieję, czyli tam, gdzie faktycznie naszą nadzieję złożyć powinniśmy. I na końcu ta prawdziwa miłość wszystko wytrzyma. Tak jak już w Starym Testamencie słyszymy, że miłość mocna jest jako śmierć. Ta prawdziwa miłość jest mocna jako śmierć, czyli jest nieubłagana, jest nie do złamania. Dlatego, że jej obiekt nie może zostać odebrany temu, który naprawdę kocha. Nikt nie może nas oderwać od miłości Chrystusowej, jak powie to święty Paweł. Nikt nie może nas oderwać, tylko my sami możemy nas samych oderwać od miłości Chrystusowej. Jeśli faktycznie tego zjednoczenia z Panem naszym Jezusem Chrystusem szukamy, jeśli Jego kochamy ponad wszystko inne, to wtedy jest to wielkim źródłem pokoju, bowiem nikt nie może nas od tego oderwać, nikt nie może tego prawdziwego, jedynego dobra nam odebrać. Ale żeby naprawdę tym żyć, żeby naprawdę tego być świadomym, potrzebujemy widzieć. Potrzebujemy, tak jak ten ślepiec, wołać: Panie, abym przejrzał. I dzisiaj powtarzajmy to razem z tym ślepcem z Ewangelii. Niech Pan nasz Jezus Chrystus obdarzy nas tymi oczami, które widzą. Tak abyśmy naprawdę widzieli, co jest w naszym życiu ważne. Abyśmy naprawdę rozpoznali nasze grzechy, nasze wady, nasze przywary. Abyśmy teraz mogli w tym okresie Wielkiego Postu, po tym jak rozpoznamy naszego wroga, który jest w nas samych, naprawdę mogli z tym wrogiem stanowczo walczyć. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.